Hejka, znowu na part 2. Sprzątanie szafki niżej. Ściągnęłam wszystko, teraz będziemy psikać. Psikanko. Efekt końcowy. Małe info. Piszcie, jak chcecie takie filmiki, że na przykład jak to niektórzy robią, że jak wstają, jak się malują, jak wygląda ich dzień, bo ja na przykład kocham taki vibe, że wstają, malują się, to jest bez dźwięku, taka jakaś taka cichutka muzyczka, wstają, malują się, sprzątają, idą gdzieś, ubierają się i to jest mój vibe po prostu taki wakacyjny, taki kawaii, po prostu jak chcecie, to piszcie biwką, ja będę takie rzeczy nagrywała, to pa pa, buziaczki!